Cześć, witajcie u Zdrapkowego Małżeństwa. Dzisiaj przychodzimy do Was takim drobnym miksem. Jest to miks zdrapek za dziesięć, trzynaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć złotych.
To nawet, nawet.
Mój mąż zainwestował w zdrapki po złotówkę, więc on będzie sobie je drapał, a ja dostanę krzyżówki, więc w międzyczasie on będzie sobie drapał te po złotówkę, a ja będę wydrapywać po prostu.
Tak. Więc mamy tak, z tych zdrapek cztery razy kółko i krzyżyk, pięć razy na szczęście, dwa razy krzyżówka po trzy złote i dwa razy krzyżówka po pięć złotych.
Także wkład jest może jakiś nieduży, ale zobaczymy. W krzyżówkach mam już wydrapane i zostawione po cztery litery. Także kochanie, ja sobie wezmę jeszcze jakieś na szczęście, żeby nie było, że nic nie będę drapać. Wezmę sobie trzy na szczęście. O.
Dobra, a my sobie zaczniemy od kółka i krzyżyk.
Zrobimy tak, że ty będziesz jedno, później ja jakąś krzyżówkę i
Dobrze, no to... A, wiadomo, jak to typowy ja. Dobra, mamy kółko. No to pójdźmy może na skos. Mamy krzyżyk. U góry krzyżyk, to może na dół teraz. Niestety kółko. Czyli co, już tylko tutaj może nam się coś utworzyć. No i chyba będzie lipa. Nic nie mamy. Jeszcze tylko, gdzie tu są kontrolne w sumie? Tak dawno już tego nie drapałem, że nawet nie wiem.
gdzie popadnie.
Dobra. O, czyli gdzie popadnie, tu jest akurat K N G.
Dobra, ja sobie wzięłam kilka na szczęście, więc zobaczymy. A tutaj mamy serce, mamy worek i diament, drugi diament, siódemeczka i trzeci diament, czyli mamy dwa złote. Super.
Dobra, kolejne kółko i krzyżyk. Oto zaczynamy sobie może od rogów, żeby było ciekawiej. Dobra, no to zobaczmy, co mamy tutaj. Krzyżyk, krzyżyk. No, czyli cała zdrapeczka. A nie, mamy linię.
No widzisz.
A! Dobra, no to sprawdźmy naszą wygraną. Dwa złote, no to tak jakby remis.
Jezu, super.
Dobra, teraz tylko znajdźmy tutaj te...
Tu już F się pokazało.
Tak, jedno F, no ale mamy resztę. No fajnie, fajnie.
Dobra, to ja sobie może teraz zrobię krzyżówkę. O, trzeba troszeczkę się oddalić, ale tak chyba będzie ok.
E, dobra. No i zobaczmy, co tutaj mamy. Literka M. Tutaj dzięki temu powstaje nam słówko tym. Jest to nasze drugie słówko. Mamy kwit i tym, ale najbardziej brakuje nam literki A, więc no, na to czekamy. Czy tutaj?
Teoretycznie typowe jak na krzyżówkę, ale tutaj mamy jedną, w której literka A nam dała może trzy, cztery pola.
Znaczy, no nie, no nie trzy, ale, ale nie dużo. Tu było jeszcze N. Ale dobra, nic więcej tutaj z M nie widzę, także szukamy. Patrzymy, co jest. Tutaj mamy E, ok.
No E już da.
No tutaj mamy E. Tutaj mamy E, tutaj, ale wszędzie brakuje nam A. Także niestety niewiele. Dobra, patrzymy kolejną, przedostatnią jest to F. Trochę F jest akurat. Tutaj, tutaj i tutaj. No i co? No i ostatnia literka. Tak naprawdę ostatnia szansa.
O albo A.
No tak. Mhm. Mamy tutaj B.
I to było na tyle.
No, także U B. Także niestety B.
Bu.
Tak, B. Proszę.
Dobra, lecimy z kolejnym kółko i krzyżyk. Dobra, zacznijmy sobie od rogów, bo jak tak dobrze poszło, to może tym razem też tak będzie. Dobra, czyli tak, tu może być kółeczko, jest krzyżyk.
Tam może być krzyżyk, będzie kółko.
Dokładnie, dobra, to teraz
No i tylko środkowa linia może jeszcze powstać.
mamy krzyżyk, kółko i krzyżyk, czyli lipa.
Niestety nic. Dobra. To mam na szczęście. I mamy worek, diament, prezent, serce, serce i diament. Niestety tym razem już jest przegrana.
No i ostatnie kółko i krzyżyk. Może tutaj będzie nieco lepiej. Dobra, mamy kółko, krzyżyk, kółko, krzyżyk, kółko,
Krzyżyk.
kółko i krzyżyk.
O, to niesamowite.
To teraz krzyżyk i kółko. Czyli znowu nic.
No, no to niedobrze. A wezmę sobie jeszcze jedno na szczęście.
Prezent, prezent, biedronka, worek, diament i prezent, czyli złotóweczka.
Złotóweczka.
No to trzy złote, no szału nie ma, powiedziałabym.
No ale zawsze coś. No dobra, to teraz zaczynam ja. Tym razem na szczęście. No i sprawdźmy. Mamy pierwszy worek, gwiazdę, prezent, siódemkę, na razie wszystko, prezent i co prezent?
Wszystko różne.
No i fajnie, dobra, zawsze coś.
No to jest jakiś plus.
Czyli B B B, już kolejna złotóweczka.
No dobra, to teraz pora na kolejną krzyżówkę. I co tu będzie? A tu będzie literka B. No to tak, tutaj. Hmm. I tutaj. Fajny, super. I. No to i już jest więcej, bo tu jest i tutaj, i tutaj. A tu było A. Było A. To czemu ja tego nie widziałam? Tu jest tajga, czyli mamy dwa słowa. Więc tu mamy Jawa i tajga. To są dwa słówka już. No i... No i co? No i nic więcej. Także przedostatnia literka to literka N. Dywan, herbatnik, Tanzania, dren, oleander, Ordon, kino. O, mamy trzecie słowo, dobrze. Uff, całe szczęście. E, czyli mamy Jawa, tajga i kino. Może jeszcze coś wpadnie. Tu jeszcze A było. Jeszcze M mogłoby wpaść, R mogłoby wpaść, też fajnie.
R,
D też mogłoby wpaść, a wpadnie
D, L.
tak. No cóż, ale przynajmniej jest trzy złote, czyli B B B. To najważniejsze.
No i teraz nasza ostatnia zdrapeczka po złotówkę.
No, także pobrałam się trochę za dużo, sorry.
No to sprawdźmy. Mamy tutaj prezent, siódemkę, serce, siódemkę, prezent, siódemkę, serce.
I serce.
<laughs> Niestety, po co kraczesz?
O, od tego jestem. Dobra, no to zobaczmy, co tutaj będzie. Mamy literkę S. No to słowie Oslo, esej, szympans, Yy, Osina, Hiroshima, Houston. Mamy problem. <laughs> E, dobra, to chyba tyle. Tutaj kos, szmaragd a, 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 i chyba tyle. Dobra. Kolejna literka to literka D. O, to fajnie, bo nam tutaj buduje słówko. Tutaj w brodzie mamy, a w buddyzmie było dwa razy, ok, czyli B by się przydało. Um, czyli mamy dwa słowa. Tutaj w bonusowym, ale już nam się nie utworzy. Natomiast co tutaj po tej stronie? Po tej stronie D jak dramat. To moje ulubione słówko w tej krzyżówce. Eee, co tu jeszcze? Chyba tyle. Dobra, patrzymy. Przedostatnia literka to literka C. Tutaj no, szału nie ma. D jeszcze było tak, teraz przed chwilą tak. Więc tutaj mamy słówko Adam i zima, czyli mamy po dwa słówka. C, C, C. Tutaj jeszcze jest C. Tutaj jest C. I to tyle. No i ostatnia literka to literka P. I ona chyba nam nic nie daje. P, P, P. Tu jeszcze P. No i to by było chyba na tyle. Także mamy w każdej po dwa słówka. I niestety się to potwierdza. Została nam jeszcze ostatnia krzyżówka. Eee, także sorry, zabrałam Ci o jedno za dużo.
No trudno.
Przepraszam. Eee, tutaj co mamy? Tutaj mamy tylko słówko Ada. Także też bez szału. I patrzymy, co to jest dalej. To jest O, to jest O. Ok. O. Teoretycznie jeszcze może nam się utworzyć. Ale to musiałoby być naprawdę... Musielibyśmy mieć farta, że tak to ujmę. O, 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 to chyba tyle. Tutaj anakonda, Noe, eksplozja, kokon. Um, no, to tyle. Później mamy literkę I. No to już nam się nie utworzy. Ale afisz beach. No tego i trochę jest. Cukiernia.
A dziwne, że tutaj tak strasznie pusto, nie uważasz? Może jakieś pominęłam jakąś literkę czy coś?
No tak.
Chyba nie, ale
Też jest możliwe.
nie wydaje mi się, ale no cóż, jakoś tak pusto. I no to też nie za dużo nam dało po tej stronie.
Jeszcze tu debiut jest.
A, okej. Okay. Przedostatnia literka to literka U. To w tym debiucie niech będzie. Cukiernia. Mm. No, to tyle. Odpuśćcie, ale będzie nam brakowało już literek. Hmm. Tak bidnie trochę, nie sądzisz?
No, jakoś tak. Nie wiem, to może teraz wpadnie E, T.
No, żeby ci było smutno, że nie miałeś S.
Ale tu daję już słówka. Dwa nawet.
No, ale to są jedyne dwa na tej krzyżówce. Tu mamy haft i kwota. Także niestety tutaj te,
Tutaj jeszcze gorzej.
tutaj też nam tworzy się drugie słówko. Tu mamy Ada. Tutaj te. No niestety nic ciekawego. No cóż, bardzo mi smutno. Szału nie ma.
No to co, z takiego luźnego drapanka niewiele uzyskaliśmy, bo na wydane dwadzieścia pięć złotych zwróciło nam się u mnie dwa złote w krzyżówce i złotówka w na szczęście.
Trzy. Tutaj mamy trzy jeszcze w krzyżówce, czyli sześć, osiem, dziewięć. No dramatu nie ma.
Ale fajnie też nie jest. No, ostatnio nawet nam lepiej premiera poszła, co jest rzadkością, więc
Bo trzeba było wziąć premierowe zdrapki, a nie, a nie takie, o widzisz.
trzeba było
No nic, ale, ale co podrapaliśmy to nasze, to najważniejsze. Coś się zwróciło. Będziemy mnożyć
dzielić, <laughs> jak to u nas.
<laughs> się. Się dzielić?
Tak.
Dobrze, możemy się dzielić. Ja nie widzę problemu.
Więc pamiętajcie o łapce w górę, o jakimś ciekawym komentarzu dla nas. No i powiedzcie, czy wam pasuje takie tło, czy wolicie białe. Czy lepiej na tym widać, czy lepiej widać było na tamtym.
No. To dziękujemy Wam za oglądanie i zapraszamy już niebawem na kolejne odcinki.